Listę zaczynamy włoskim akcentem, bowiem na piątym miejscu plasuje się Aprilia R S V cztery tysiąc sto w wersji specjalnej Factory. Standardem w branży jest tworzenie swoich najbardziej sportowych modeli na bazie klasy wyścigowej Superbike, której głównym założeniem jest pojemność silnika na poziomie dokładnie jednego litra. Aprilia postanowiła wyłamać się z tego trendu w najnowszym wydaniu R S V cztery. Nową pojemność skokową silnika wynoszącą tysiąc siedemdziesiąt dziewięć centymetrów sześciennych uzyskano dzięki zwiększonej średnicy tłoków z siedemdziesięciu ośmiu do osiemdziesięciu jeden milimetrów przy zachowaniu skoku wynoszącego pięćdziesiąt dwa przecinek trzy milimetra. Stopień kompresji wynoszący trzynaście przecinek sześć do jednego również został niezmieniony względem poprzedniej równolitrowej wersji R S V cztery. Elektroniczny układ wtrysków został przeprojektowany pod kątem łatwiejszego przepływu paliwa. Moduł sterujący E C U marki Magneti Marelli ma nową mapę z ogranicznikiem obrotów ustawionym na trzynaście tysięcy sześćset obrotów na minutę, a moc maksymalna generowana przez silnik wynosi dwieście siedemnaście koni mechanicznych. Zoptymalizowano także układ wydechowy, stosując poprawiony układ kolektorów oraz tytanowy tłumik Akrapovič z homologacją drogową znacznie lżejszy od poprzednika. Model R S V cztery Factory z dwa tysiące dwudziestego roku wyposażony jest w jednostkę zarządzającą systemem zawieszenia Öhlins Smart E C dwa, która posiada dostęp do wszystkich systemów elektronicznych motocykla, dzięki czemu rozpoznaje każdą fazę jazdy, a więc potrafi zadaptować ustawienie hydrauliki widelca, amortyzatora głównego oraz amortyzatora skrętu. Na pokładzie jest też system Aprilia Mia, czyli multimedialna platforma, dzięki której można połączyć się z motocyklem za pomocą smartfonu. Możliwe jest również połączenie laptopa, by móc skorzystać z najprawdziwszej telemetrii, która umożliwia ustawienie właściwości motocykla zakręt po zakręcie, niczym w prawdziwej wyścigowej maszynie. W praktyce R S V cztery tysiąc sto to jeden z najbardziej dynamicznych motocykli w swojej klasie. Zachowując lekkość prowadzenia typową dla Aprilii, R S V cztery tysiąc sto ma także w zapasie spore pokłady mocy. To pozwala rywalizować z konkurencją nie tylko w zakrętach, ale też na prostej. A jak już mówimy o prostej, tegoroczna R S V cztery w wersji Factory ma deklarowaną prędkość maksymalną na poziomie trzystu piętnastu kilometrów na godzinę, co plasuje ją na piątym miejscu mojego zestawienia. Szukasz skutecznego sposobu na bezawaryjną pracę silnika spalinowego? Sprawdź ceramizator, czyli technologię umożliwiającą dłuższe życie silników. Zadzwoń do Beesafe, podaj hasło povagowani i zgarnij trzysta złotych na Allegro za zakup ubezpieczenia. Szczegóły w opisie pod filmem.
Idziemy oczko wyżej, jednocześnie przenosząc się do kraju kwitnącej wiśni. Przed Wami Kawasaki Ninja H dwa. Aby stworzyć H dwa, Kawasaki postanowiło odłożyć na bok wszystkie utarte schematy myślenia i projektowania. Idea była klarowna. Stworzenie maszyny, która zapewni osiągi i emocje, jakich nie daje żaden inny motocykl. Jeśli się nad tym zastanowić, działania inżynierów Kawasaki okazują się bardzo logiczne. Aby uzyskać kosmiczne osiągi, potrzebna jest ogromna moc. Aby wyprodukować ogromną moc, można sięgnąć po większą pojemność albo po silnik standardowej wielkości, tyle że doładowany kompresorem. Dlaczego kompresor, a nie turbo? Bo tylko kompresor zapewnia liniową charakterystykę bez turbodziury. Do tego maszyna nie może mieć żadnych zbędnych dodatków ani ozdobników, a jej forma ma w pełni odpowiadać funkcji. Czterocylindrowy silnik został zbudowany zupełnie od podstaw. Z uwagi na generowaną moc, jego konstrukcja jest inna niż w przypadku standardowego silnika o pojemności tysiąca centymetrów sześciennych. Przede wszystkim mocniejszy jest blok silnika, grubsze są jego ścianki, bardziej rozbudowane są także kanały chłodnicze w obszarach najbardziej obciążonych cieplnie. Ten czterocylindrowiec zbudowany został do pracy z kompresorem, a kompresor zaprojektowano do wykorzystania w tym konkretnym silniku. Oznacza to bardzo wysoką sprawność jednostki napędowej. Same dane dotyczące silnika są imponujące. Kompresor napędzany planetarną przekładnią o przełożeniu dziewięć przecinek sześć do jednego osiąga nawet sto czterdzieści tysięcy obrotów na minutę. Silnik Kawasaki pochłania do dwustu litrów powietrza na sekundę, którego prędkość w gardzielach dolotowych osiąga sto metrów na sekundę. Dla porównania, prędkość przepływu powietrza przez gardziel typowego motocykla sportowego klasy jednego litra to około dwadzieścia metrów na sekundę. Airbox wykonany został z aluminium, bo plastikowy nie poradziłby sobie z ciśnieniem panującym w nim podczas pracy silnika. Odśrodkowy typ kompresora jest najbardziej wydajny i powoduje najmniejsze nagrzewanie się sprężanego gazu. Dlatego też nie było konieczności zastosowania intercoolera. W jednostce napędowej o takiej mocy nie lada wyzwanie stanowi odpowiednie chłodzenie. Odprowadzenie ciepła ułatwiać mają wszystkie szczegóły konstrukcji. Kratownicowa rama ułatwia przepływ powietrza wokół chłodnic i silnika. Skąpe owiewki otaczające ogromną chłodnicę również zaprojektowano tak, aby w jak najmniejszym stopniu przeszkadzały oddawaniu ciepła do otoczenia. Oczywiście silnik dysponuje również chłodnicą oleju, którym zresztą smarowany i chłodzony jest również kompresor. Zaawansowany układ wtrysków dba o przygotowanie odpowiedniej mieszanki. Efekt? Drogowa wersja H dwa osiąga z dynamicznym doładowaniem dwieście dziesięć koni mechanicznych. Dwa słowa o prędkości maksymalnej. dwunastego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku Shigeru Yamashita z nieoficjalnym zespołem pracowników Kawasaki, znany jako Zespół trzydzieści osiem, Ustanowił rekord prędkości na poziomie dwieście dwa przecinek siedemdziesiąt cztery mil na godzinę, co daje dokładnie trzysta dwadzieścia sześć przecinek dwadzieścia osiem kilometrów na godzinę. Zaledwie trzy dni później pobił swój własny rekord na torze Bonneville Speedway z nową prędkością wynoszącą dokładnie trzysta trzydzieści siedem kilometrów na godzinę. Wchodzimy na najniższy stopień podium, przenosząc się z powrotem do Włoch, choć do marki, której właścicielem jest Volkswagen, mianowicie Ducati ze swoim modelem Panigale V cztery R. Pierwsza V cztery zadebiutowała w dwa tysiące osiemnastym roku i wysoko zawiesiła poprzeczkę wśród superbike'ów, szokując osiągami, świetnym prowadzeniem i genialną elektroniką. Mimo to w testach porównawczych konkurencja nie pozostawała w tyle. Minęły dwa lata, konkurencja w postaci przede wszystkim B M W i Aprilii zrobiła krok naprzód, ale Ducati nie odpuściło. Nowa Panigale V cztery R to najlepszy tego dowód. Motocykl jest podobny do pierwszego V cztery, a jednak dzięki sporej liczbie zmienionych detali okazuje się zupełnie inny. To właśnie szczegóły robią główną różnicę w wersji R. Suche sprzęgło, żadnych elektronicznych bajerów w zawieszeniach, a zamiast tego najlepsze z możliwych podzespoły i regulowany punkt zamocowania wahacza. Nie bez znaczenia jest też uwzględnienie wymogów regulaminowych serii World Superbike, dlatego V cztery R ma o sto centymetrów sześciennych niższą pojemność niż poprzednik i wynosi regulaminowe dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem centymetrów sześciennych. Uzyskano ją, skracając skok tłoka do czterdziestu osiem przecinek cztery milimetra zamiast pięćdziesiąt trzy i pół milimetra, ale pozostawiając bez zmian średnicę cylindrów na poziomie osiemdziesięciu jeden milimetrów, co zgodnie z regulaminem World Superbike jest dopuszczalnym maksimum. Ogranicznik obrotów daje o sobie znać przy szesnastu tysiącach obrotów, a na ostatnim biegu o pięćset obrotów później. Moc? Z tytanowym układem wydechowym Akrapowicza moc Panigale V cztery R wynosi dwieście trzydzieści cztery konie mechaniczne. A gdzie nie spojrzeć, widać oszczędności na masie. Każdy korbowód V cztery R jest lżejszy o sto gramów od tego z V cztery. Mniej waży także alternator. Do tego tytanowe korbowody i zawory wlotowe, kute tłoki z dwoma pierścieniami oraz wał korbowy o obniżonej o ponad kilogram masie sprawiają, że ten silnik to maszyneria prawdziwie ekstremalna. Wizualnie najbardziej oczywiste wydają się być aerodynamiczne skrzydła z włókna węglowego wprost z MotoGP. Do tego boczne owiewki posiadają żebrowanie polepszające przepływ powietrza, a prędkość maksymalna kształtuje się na poziomie trzystu czterdziestu kilometrów na godzinę.
Czas na całkiem zaskakujące w mojej opinii drugie miejsce. Pierwszym zaskoczeniem jest kraj pochodzenia, bo to Ameryka, która w sumie nie kojarzy się z superbajkami. Drugie zaskoczenie to elektryk. Przed Wami Lightning L S dwieście osiemnaście. Elektryczna rewolucja nie zatrzymuje się jedynie na samochodach, a dociera również do świata motocykli. Nie tak dawno K T M zaprezentował rodzinę Freeride E i nawet konserwatywny Harley Davidson pokazał światu swojego elektrycznego LiveWire. Lightning L S dwieście osiemnaście to pierwszy elektryczny, seryjnie produkowany supersport naszych czasów. Motocykl ten to już nie tylko prototyp, ponieważ dostępny jest w sprzedaży, a nawet wystartował w wyścigu Pikes Peak, kopiąc tyłki wszystkim benzynowym braciom. Chłodzony cieczą silnik elektryczny legitymuje się mocą dwustu koni mechanicznych i piorunującym momentem obrotowym wynoszącym dwieście dwadzieścia niutonometrów. Zgodnie z charakterystyką silników elektrycznych maksymalny moment obrotowy dostępny jest praktycznie od samego startu, a maksymalny próg obrotów na minutę ustalono na poziomie dziesięć tysięcy pięciuset obrotów na minutę. Motocykl ma jedno przełożenie bez skrzyni biegów, wyposażony jest w zawieszenie Öhlinsa i do wyboru są trzy zestawy baterii zapewniające zasięg od stu sześćdziesięciu do dwustu dziewięćdziesięciu kilometrów na jednym ładowaniu. Prędkość maksymalna? Wystarczy zerknąć w nazwę. dwieście osiemnaście mil na godzinę potwierdzone testami w zawodach na wyschniętym jeziorze w Bonneville. Na nasze to dokładnie trzysta pięćdziesiąt jeden kilometrów na godzinę. Robi wrażenie. Mniejsze wrażenie robi natomiast dźwięk przejazdu, ale to już pozostawiam do oceny Wam. Tym oto sposobem dotarliśmy do miejsca numer jeden, czyli do najszybszego motocykla produkcyjnego na świecie. A oto przed Wami Kawasaki Ninja H dwa, którego widzieliście na miejscu czwartym. Tak, to dokładnie ten sam motocykl, tyle że w wersji H dwa R, czyli torowej, najbardziej hardkorowej odmianie, jaka jest dostępna w sprzedaży. Różnice między wersją H dwa a H dwa R są w gruncie rzeczy niewielkie. W obu maszynach różne są układ dolotowy, komputer pokładowy, tytanowy układ wydechowy, uszczelka pod głowicą, wiązka elektryczna i kilka dodatkowych czujników oraz przede wszystkim ustawienia kompresora. W H dwa R kompresor pracuje z ciśnieniem dwa przecinek cztery bara, co powoduje moc silnika na poziomie trzystu dziesięciu koni mechanicznych. Do tego dochodzą ostrzejsze wałki rozrządu, wyższy stopień sprężania i mapy zapłonu, które pozwalają kręcić silnik do czternastu tysięcy obrotów na minutę. Zamiast przez jedno, H dwa R oddycha przez dwa nozdrza w nosie owiewki. Filtr powietrza ma cztery razy większą powierzchnię niż w H dwa i stawia opór wynoszący tylko czterdzieści procent wartości oporu filtra z H dwa.
Przejdźmy do najważniejszego, czyli do prędkości. Na papierze producent deklaruje prędkość maksymalną wynoszącą równo trzysta osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Jednak trzydziestego czerwca dwa tysiące szesnastego roku Kenan Sofuoglu, pięciokrotny mistrz świata w wyścigach Supersport, podjął próbę osiągnięcia maksymalnej prędkości Kawasaki H dwa R. Japończycy dostarczyli inne niż zazwyczaj opony opracowane przez Pirelli, zaprojektowane do wytrzymania ekstremalnie wysokich prędkości, a motocykl był zalany paliwem wyścigowym. Kierowca miał na sobie specjalny, jednoczęściowy skórzany kombinezon, aby poprawić aerodynamikę podczas swojej rekordowej próby. Przejazd odbył się na nowo ukończonym wówczas moście Osmana Gazi, czwartym pod względem długości na świecie, z prostym odcinkiem drogi o długości nieco ponad półtora kilometra. Po czterech miesiącach przygotowań i treningów udało się przebić barierę czterystu kilometrów na godzinę, a co bardziej nieprawdopodobne, czas rozpędzania się do tej prędkości wyniósł zaledwie dwadzieścia sześć sekund. Nie jest to jednak oficjalny rekord świata, bo jak zapewne wiecie po filmie o rekordzie Bugatti Veyrona, mierzenie oficjalnego rekordu prędkości wiąże się ze specjalnymi obostrzeniami i procedurami. Po tym przejeździe obliczono również, że przy odpowiedniej zmianie przełożeń, uwzględniając opór aerodynamiczny H dwa R-ki, teoretycznie mogłaby osiągnąć prędkość czterystu dwudziestu kilometrów na godzinę. Na koniec, tylko dla jasności. Pewnie części z Was brakuje w tym zestawieniu motocykla M T T czterysta dwadzieścia R R, zwanym też Y dwa K Superbike. Celowo go tutaj nie umieszczałem, bowiem ciężko go nazwać motocyklem produkcyjnym. Z drugiej strony jednak zastosowanie silnika lotniczego w motocyklu jest na tyle szalone, że z pewnością zasługuje na osobny film omawiający techniczne zagadnienia tego projektu. W tym filmie jednak to już wszystko.
Masz ochotę na więcej ciekawostek? Subskrybuj Povagowani Plus lub odwiedź główny kanał Povagowani, gdzie wspólnie bardzo dokładnie odkrywamy tajniki motoryzacji.